Kupiłem sobie miernik decybeli. Ładny, czerwony. Zauważyłem jego brak przy niektórych testach. A co robi? Wskazuje. Urządzeń wskazujących nigdy dość. Chcesz coś wskazać. Co robisz? Wskazujesz. Czym? Palcem. Jakim palcem? Wskazującym! Myślisz, że to przypadek, że ten palec nazywa się właśnie wskazujący? Nie. Urządzenia wskazujące są ważne. Dzisiejszym urządzeniem wskazującym, jakim się zajmiemy, będzie wielofunkcyjny dwa cztery G, bezprzewodowy, przenośny finger ręcznie, ręczne, trackball myszy, tysiąc D P I, myszy powietrza na P C, laptopy. AliExpress chyba źle tłumaczy tytuły na polski. Jest to bezprzewodowy trackball. Wciąż wolałbym, żeby takie wróciły do laptopów, bo ani touchpad, ani trackpoint nie są w stanie wypełnić tej dziury w moim sercu. Urządzenie zakupione jest oczywiście od MyFriendów, którzy znajdą milion rozwiązań do jednego naszego problemu. Jeszcze instrukcja. W opakowaniu nie znajdziemy zbyt wielu rzeczy. Mamy instrukcję, mamy trackballa, no i odbiornik na U S B. Jest jeden wielki plus, jeżeli nie znajdziecie zastosowania dla tego sprzętu, to zawsze możecie go wręczyć swojemu wężowi, który z chęcią będzie się przeczołgiwać przez to miejsce na palec. W zestawie jest jeszcze futerał, nie wiem dlaczego, ale oni chyba mają manię pakowania wszystkiego. Nigdy z takiego nie skorzystałem, a mam ich dosyć sporo. Nie traćmy czasu, chodźmy do komputera. Podpinamy dongla pod U S B. Brzdęk. No i teraz trzeba jeszcze dołączyć bateryjkę, bo producent nie dołączył jej do zestawu. Po włączeniu okazuje się, że urządzenie działa i można nim nawet coś narysować. Na przykład małego ziemniaczka. Tylko jak sami widzicie, ciężko jest to zrobić precyzyjnie. Wracam tutaj, bo nie lubię, jak się mieszają kolory światła. Samo to urządzenie ma osiem przycisków. Lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy dwukrotnie, dlatego że jest ona dostosowana do ręki lewej, jak i prawej. Oprócz tego jest switch do D P I, który zmienia podświetlenie scrolla, kolorki standardowego scrolla z możliwością wciśnięcia oraz wyłącznik. Pank, pank. Daje to nam pięć unikatowych przycisków, ale co dają te, które niby poruszają kursor w prawo i lewo? Żeby to sprawdzić, użyłem narzędzia do sprawdzania ghostingu na klawiaturze. No i jak się okazuje, lewy przycisk to po prostu escape, a prawy odpowiada za enter. Tylko za jego krótkie wciśnięcie. Hmm, ciekawe. Hmm. No ale dobra, czy da się korzystać z tego urządzenia na co dzień? Wejdźmy na przykład na YouTube'a. Na YouTubie zobaczymy scrollem, czy się cokolwiek nam będzie podobało. Na przykład, o, zobaczmy, nowy film Ziemniaka. Wchodzimy, ładuje nam się strona. Jeżeli chcemy zobaczyć na komentarze, możemy także użyć scrolla albo go wcisnąć i lekko przesunąć trackball na dół, jak to jest standardowo w myszkach. Yy, czy coś więcej? No nic więcej. Jak wejdziemy nawet do Photoshopa i będziemy chcieli narysować chociażby serduszko, to niestety tu się pokazuje Jak bardzo jest niewygodne używanie takiego trackballa, <laughs> trzymając go w ręce. Jeżeli chodzi o zmianę D P I, czyli ten mały guziczek w środku, to ogranicza się on jedynie do zmiany podświetlenia scrolla, dlatego że moim zdaniem zupełnie na samym komputerze nie działa. Nieważne, którą opcję wybiorę, zawsze ruch pozostaje taki sam. To już zdecydowanie lepszym urządzeniem do rysowania i obsługi komputera jest Razer Hydra połączony z wielkim pluszowym enterem lub taka mała optyczna myszka przypominająca mały samochodzik, którą dodatkowo jak się położy na pięknej podkładce z niedźwiadkiem łapiącym rybki, to da ona znacznie lepszy efekt. Sprzęt, który razem dzisiaj testowaliśmy, występuje jeszcze w wersji ze wskaźnikiem laserowym, ale ta wersja jest droższa, a dwadzieścia dolarów to wystarczająca ilość zmarnowanych pieniędzy. Być może taki sprzęt się komuś przyda, na przykład do obsługi telewizora. Ja niestety widzę dla niego tylko jedno miejsce. W kolekcji urządzeń wskazujących, które nie spełniły wymagań użytkownika. Trackball w laptopie jest znacznie wygodniejszy niż to, co udało nam się dzisiaj zobaczyć, ale to nie oznacza końca poszukiwań alternatywnych rozwiązań urządzeń wskazujących dla myszki. W sensie czegoś, co zastąpi myszkę. Jeżeli dalej chcesz ze mną podążać ścieżką poszukiwań i ten odcinek Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj. A jeśli jesteś fanem rozwiązań od MyFriendów, yy, niekoniecznie, to tutaj obok mnie pojawiają się dwa inne filmy, które także mogą Cię zaciekawić, umilić poranek, wieczór albo noc. Dzięki za oglądanie. W poniedziałek dowiecie się, co się stało, że komputera nie ma tutaj, tylko jest w tamtym pokoju.